Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Daniel Rutkowski po wygranej na K S W siedemdziesiąt trzy. E, no widzę ogromne zadowolenie na twarzy.
E, znaczy cieszę się, czy może ogromne zadowolenie, to może nie, ale no fakt, że wygrana cieszy i, i chyba jeszcze do mnie nie dotarła tak naprawdę.
Kolejny rywal właściwie na, na dzisiejszej karcie, rywal, który wchodzi last minute i stawia naprawdę e, mega opór.
Wiecie co, myślałem, że to nie jest jakiś tam problem, ale coś tam się było, jakieś tam lekkie spięcie, w sensie moje u mnie w organizmie i trochę tego dzisiaj nie czułem. I patrzcie, mówię, myślałem, że to nic nie zmienia, kurna, że i tak, ale jednak, jednak coś w tym jest, że em, kilka dni przed galą coś zmienić, to takie, no, lekko, lekko nie, nie, niedobrze.
Czyli jednak ta zmiana rywala wpłynęła na, na twoją postawę w klatce.
No myślałem, że, myślałem, że nie, ale jednak chyba coś tam wpłynęło.
E, to powiedz, ja się tylko spytam, e, bo wydaje mi się, że w ostatniej walce chyba w, do innej piosenki wchodziłeś. E, skąd ta zmiana?
Em, jechałem, mówię, kurna, chyba muzykę muszę wyśle-, wysłać. Nie wiedziałem co, nie wiedziałem co, a e, mówię, ta piosenka fajna, ja przyszedłem, żeby wygrać, mówię, słowa idealne dla mnie, tylko tam w słowach ma, że nie przychodzi tu po kasę, e, tylko po laury. Ja mówię, kurwa, to, to mi nie pasuje, bo ja jednak odwrotnie, jednak przychodzę tu po kasę, ale reszta już była dla mnie, więc dobra, mówię, kij, to jedno może przeleci. <laughs>
Czy pytałeś Michała Materlę o zgodę na tę piosenkę?
Właśnie, e, chyba powinienem, ale myślę, że Michał nie obrazi.
Jeśli chodzi o pytanie Michała Materli o zgodę, to może to na razie zostawmy. Na pewno dałby ci zgodę na zwycięstwa właśnie. Mówiłeś troszeczkę o tym, jak chciałbyś, żeby ta walka wyglądała, że zapasy, że, że no masz jakiś tam swój pomysł na to. Zadowolony jesteś z tego wszystkiego?
No zadowolony jestem z przebiegu, że udało się jednak te zapasy wykorzystać, ale szczerze nie planowałem iż aż tak wchodzić, tylko tak w tempo mi weszło, tak mi ten klincz wszedł, tak go złapałem, że go nic go kurna nie czułem, jakby gość ważył może ze trzydzieści kilo. Mówię, no dobra, chyba to jest ten, ten element, który jest dzisiaj bardzo ważny, do niego trzeba dojść, bo tam nic totalnie nie potrafi, czy totalnie bardzo dobre mam te zapasy i bardzo mocne, że, że kontroluję.
Ja chciałem cię zapytać o tę drugą rundę, bo tam był taki moment, że dostałeś kilka ciosów, wydawało się spod klatki, że dostałeś kilka ciosów. Czy odczułeś je, czy jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Czułem, że to było oczywiście, nachyliłem głowę, czułem, że jednak sztywno tam uderza mocno. Nie było nic takiego, że o Jezu, kurna, jest katastrofa. Pierwsza, pierwsza gała na samym początku pierwszej rundy walnął tak lewym. O, mówię, kurna, ja pierdzielę, ale, ale mocno, spięte, ale mocno. No i przyszedłem na mańkuta i tam trochę już kontrolowałem. Bardziej rozciągałem go i w tempo w którymś momencie wejść, złapać klincz i, i udało się.
Było widać po rywalu, że jednak mocno go wymęczyłeś. Nie dość, że te ślady były widoczne tej walki, to jeszcze bardzo, bardzo, bardzo był rzeczywiście zmęczony po tej walce. Widać było, że rzeczywiście odczuł te wszystko, to, Całą twoją presję w tym pojedynku.
No i właśnie cieszyłem się, jak go obaliłem, jego kontrolowałem, cały czas głowa na środku, wbijana szczęka w głowę, rozciągany, uderzany po kolei, rozciągany. Czułem, że naprawdę mam mega nad nim kontrolę tam. Ehm, troszkę ręce miałem spięte, więc to nie było takie moje sto procent, ale cieszę się, że było, że było zwycięstwo, że go tak fajnie kontrolowałem i mi się udało.
Ja mam takie pytanie, czy jesteś bardzo poobijany?
Yy, kurde, wiecie, mało co trafił. Bardziej chyba z mojego tego, że ja go cały czas głową naciskałem, naciągałem, naciskałem i tam się chyba właśnie bardziej tą, tym przy siatce mówimy, e, poobijałem ja swoją głową jego, niż, niż on mnie po prostu trafił.
Pytam się w kontekście, ponieważ pierwszego października jest taka gala w Radomiu i <laughs> jest duży rumor o tym, że znajdziesz się na karcie walk te, te, tego wydarzenia.
Powiem tak. Jestem cały i zdrowy, wypocznę i zadecydujemy co dalej. Nie mówię, że będę. Zobaczymy.
To co, następna walka Dawid Śmiełowski czy Eskijew?
No oczywiście bardzo chciałbym z Dawidem Śmiejowskim wa- zawalczyć, bo mówię, dziesięć zero tu był powiedzmy też jakoś zapaśnik w moją stronę. Dawid Śmiejowski całkiem by mi nie pasował. Stójkowicz, bardzo długi, świetne kopy, z nim bym się chciał sprawdzić, ale oczywiście no, następny po, po Dawidzie chciałbym oczywiście Eskiew, żeby mm, ta hierarchia w K S W, począwszy numer jeden z numerem dwa, żeby była zawalczona i żebyśmy to rozstrzygli.
Ale to najpierw rozumiem Dawid.
Najpierw chciałbym Dawida, oczywiście jak najbardziej. Dawid, jestem. Zobacz, jaki poobijany.
Do, do tej kamery.
Dawid, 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 jestem.
To dziękujemy bardzo w takim razie.
Jest, dziękuję, wypocznę, nareszcie, jakiś zasłużony wypoczynek. Dzięki serdeczne wszystkim.
Sejfy kropka P L. Jesteśmy bezpieczni.